Witam Was serdecznie. 3:45. Wstajemy. Dzisiaj podróż, ale w trochę w innym właśnie w jakiś sposób rozumieniu, bo nie przyczepą, a samolotem. Helenka sobie śpi. Hania jeszcze też. Ja muszę ich rozbudzić i zabrać ich w takie miejsce, które nazywa się Cyprus. Właśnie tak. Stąd, czyli z Polski, będziemy samolotem lecieć na Cypr. Grzesiu przygotowany plecak. Grzesiu już wstał, nie ma już go. Więc zapraszamy serdecznie na podróż na Cypr. Do zobaczenia na Cyprze. Tam myślę, że będzie jakieś 32-33 stopnie, a u nas w Polsce jest teraz w tym momencie jakieś 6-7 stopni. Więc zapraszam Was serdecznie na Cypr. Jesteśmy na lotnisku! Uhuhu! Hania pierwsza, Helencia i Grzesiu, Los Pulpetos, Grzesiu. I lotnisko, w którym bardzo dużo się dzieje. Ludzie po prostu przyjeżdżają. Mnóstwo tutaj ludzi jest. Bardzo dużo tu się dzieje. Tutaj jest samolot za samolotem. To jest kolejka. <laughs> To jest kolejka na odprawę. Kolejka na odprawę. No i lecimy. Utknął ptak w samolocie i nie możemy wylecieć. Chcą wyciągnąć tego ptaka. Próbują, próbują. No i cały czas gubią się, głowią się i się zastanawiają, co to będzie. Ale miejmy nadzieję, że zaraz się uda. I polecimy na Cypr. Więc obserwujcie nas i dajcie łapkę w górę. No niestety sobie na cały czas jesteśmy opóźnieni i opóźnieni. Ludzie siedzą, stoją, czekają. Czy co z tego będzie.
Takie mamy mieszkanko. O, tu jest Grzesiu. Ale chyba przed nami byłem. Hello Cyprus! Śniadanie już się robi, jajeczka się gotują, a tutaj zobaczcie, a tu zobaczcie, co to za dary. Pomidorki, truskawki, szyneczka, pyszny chlebuś, pomarańcze, paróweczki i uśmiechnięty Grzesiu, i Helenka, Hania, przepraszam, i Helcia, i mama, Phil, oh no, i ma...
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't
Misiu, włóż sobie nóżki do tego, do wody. To wciągnij. Jesteśmy w Nikozji. Teraz będziemy przechodzić granicę między Cyprem Północnym a Południowym. No to halo wszyscy, idziemy, tak? Dobra, na razie. Właśnie przeszliśmy granicę między południowym Cyprem a północnym. I właśnie teraz idziemy zobaczyć, jak tu jest. Jak tu ciekawie jest, dzieciaki z nami. To jest jedyna taka granica na świecie, w którym jest w środku miasta granica między południowym Cyprem a północnym i w północnym Cyprze już jest Turcja. I właśnie my już właśnie w tej Turcji jesteśmy. No i właśnie tutaj za chwilkę opowiemy, co można tutaj kupić fajnego, ciekawego.
Tu jest w ogóle inny Cypr, to znaczy prawie jakby Turcja. Weszliśmy już na drugą stronę, przeszliśmy tą granicę. Widać, że to jest arabska część. Co jest ważne, jak tutaj będziecie, to jeżeli chodzi o takie ciuchy, podróby, to nie wolno przewozić ich, jeżeli musicie metki przycinać albo różne inne rzeczy. Więc musicie na to uważać, bo są tutaj bardzo dużo podrób i nie można przez granicę ich tak naprawdę przewozić. Więc musicie na to zwracać uwagę. Jesteśmy tutaj na tureckiej stronie, czyli na Cyprze Północnym. Wzięliśmy sobie, ja sobie wziąłem kebaba. Grzesio też sobie kebaba wziął. Tutaj zwykle frytki z nuggetsami. No i taka przyjemność kosztuje za jedną porcję jakieś 30 zł. Coś takiego, więc jest dobra cena, więc myślę, że nie ma. No i jakieś tam sobie piwko wziąłem, więc jest dużo taniej niż na tej stronie południowego, czyli Cypru, tak? To są takie jakby i warzywka, i wszystko. O! Takie jakieś żarcie. O, gruszki, bananki. Elegancko, tak. Wszystko bardzo dobre. Smaczne. O! Zobacz, cebulki, Kamila, zobacz. Kamila, ale chodź, nie denerwuj się. Znaczy czerwone pomarańczki. Pomidory, przepraszam. Pomidorki. A, cytryny jakie piękne. Ziemniaczki. To jest taki targ jakby.
Mówię, które truskawki smakują.
No zaraz spróbujemy. Bo mama mówi, że zawsze w czerwcu są najlepsze.
Idziemy tam.
Tak. A jajka zaczki żółte. Białe, Boże. Ty. Jesteśmy na takim targu tureckim. I zobaczcie, co tu jest, takie jakby. A, tu takie są dobre smakołyki różne. What?
Idziemy, nie?
Ale co jest?
No, żelki smakołyki.
A, miody. Tak jak było, tak jak w Sopocie. Ojej. Ta. A, to są takie jakby galaretki. Lemon.
Spróbujemy? No to dowieziemy. No.
Czy to się nie rozpuści? Tam jak zwykle dywany, lampy. A, te lampy, dywany. O, Pinokio, zobacz. Pinokio wisi. Pinokio, a może Geppetto też. Ty! Jesteśmy w windzie na 11 piętro w hotelu Chocolas przed Nikozją, w Nikozji, przepraszam, w Nikozji, ale w Cyprze Południowym, czyli przed granicą. Zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału i podróżowania z nami. Zapraszamy serdecznie. Zobaczcie.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard.
Teraz właśnie idziemy na statek w Larnace. On już... Okej. Okej, thanks. Okej. Thanks, Vicky. Chodźcie na dół tam. Ale zobaczcie te dziury. Zaraz będzie się opadł. Ale Hania, bo skręcamy, skręcamy. Zobacz, Krzysio, tam na górze jest restauracja, są na samej górze. Widzisz to? Aha. Zobaczcie, jaki tam widok jest.
No dawaj! Chodź! Idź se skocz. No dawaj, no! Dawaj, Grzesio! No! Dawaj, skacz! No! Już! <laughs> No dawaj, Helka! Nie, tam wejdź, tam koło Grzesia. Fajnie, zobaczysz. Nie bój się, zobaczysz, że będzie fajnie. Misiu, będzie fajnie. Dawaj, little lady! No, ale poczekaj chwilę, jeszcze Hania, ty idź do...
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Puść, daj Helence. Hania, puść na chwilę Helence, proszę. Kochanie. Ale Hania, proszę. Rewelacyjnie. Gotujecie, sami wodę. Tu się cały... Co? 9 rano. Cyprus. Tydzień po tygodniu. Tydzień temu na Majorce.
Grzesio też wchodzi. Ale czyściutka woda, zobacz, nie? Przepiękna woda jest. Zobaczcie, jaka woda. Mi się wydaje, że... Tu można się naprawdę objeść. Porządnie. Come on, hey. Stop my friend.
Yes, you have a ticket, yes?
Yes.
Okay, so you go straight.
Yes.
In the end, from the right side, yellow boat.
Okay.
Okay, welcome.
Thank you.
Thank you, bye.
Idziemy ponownie na statek, ale idziemy na statek o zachodzie słońca.
No, a tam nas oszukali.
Jeżeli chodzi... Hello, my friend! Dasz te bilety? Znowu na statku. Yes. Champagne for my wife. Wife. Juice. Hello. Płyniemy na zachód słońca. Kończymy naszą podróż. Już rano wyjeżdżamy. Hania, Grzesio, mama. No i wyjeżdżamy. Żegnamy się. Pa, pa. Z Cypru. Żegnamy się. Pa, pa. Żegnamy się z Larnaką. I już wracamy do pięknego miasta zwanym Radomiem. Ale my jedziemy do Łodzi, ale lecimy do Radomia. Do największego lotniska w Polsce. <laughs>